Pan! Pan moim panem jest. On kocha mnie, kocha mnie. <laughs> Proszę Państwa, jestem sprowokowany do tego śpiewu, bo już dawno nie śpiewałem, <laughs> idiotycznymi komentarzami, że żebym nie czytał z promptera czy coś takiego. Co za absurd. Przepraszam, tak, weź przesuń ten prompter, bo już mi się pan skończył. Od razu powiem, nigdy i niczego nie czytam. Jeśli czytam, to trzymam albo książkę, albo smartfona w ręku i wtedy wyraźnie mówię, że przeczytam wiersz, bo to, bo to praktycznie zawsze chodzi o jakiś wiersz. A więc pan i pani, żeby iść zgodnie z duchem czasów i równouprawnieniem. Ale moim zdaniem tylko pan daje nam możliwość tego wspaniałego ryku bojowego. Pan moim panem jest. Pani już nie. Amen. I jeszcze, proszę Państwa, żeby być jeszcze poprawniejszym z uwagi na dziesiątki, setki płci, apłciowość, abinarność, niebinarność, totalny hardcore, osoba pańska, albo pan X, albo w ogóle pan X X X, ramen.